Dla aktywnych widzów do wygrania dziesięć sztuk A K czterdzieści siedem Neon Revolution. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki pierwszego marca.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka. Dzisiaj będziemy sobie robić koskę z trybu wysokiego ryzyka. Jest to ten tryb, mamy tutaj łącznie pięć skrzyneczek. No i zobaczymy, jak to nam pójdzie, więc otwieramy sobie pierwszą skrzyneczkę, mamy trzysta pięćdziesiąt dwa złote. Mm, tutaj macie najlepsze trafy z tej skrzyni, ostatnie. Yy, no i zobaczymy. Zobaczymy, co mi poleci. Zobaczymy, co mi poleci. Pierwsze otwarcie będzie. Dobra, nie znam totalnie animacji, nie, totalnie nie znam animacji. Nie, dziękuję bardzo. Yy, wiecie, co teraz będzie kolejne? Będzie tryb Borrow. Będzie tryb Borrow na bitwach, bo chcemy przetestować sobie tę skrzyneczkę mm, pięćdziesięcioprocentowo, więc ja ją sobie tutaj wrzucam. Wrzucimy sobie takich dziesięć procent tej kwoty, to będzie stuwa. Dobra, może tak być, czyli osiem. Dajemy sobie tryb Borrow, dajemy tutaj dziesięć procent, że całkowitej nagrody dostaniemy, ale też dziesięć procent płacimy za tą bitwę. Pamiętajcie, że z najlepszym kodzikiem, czyli z kodem Wowka, tutaj sobie wpisujecie kod Wowka, macie dziesięć procent bonusu do doładowania, czyli na przykład przy osiemdziesięciu złotych macie osiemdziesiąt osiem, pięć darmowych skrzyneczek, jednego giveawaya, no i możliwość dostania gratisu ode mnie, czyli tutaj macie te gratisiki przy wpłacie z moim kodem, natychmiast możecie na przykład dostać sobie koskę, kałaszka Asimowa i tak dalej. Więc tutaj sobie zaczynamy tą bitwę. Diamenciki wpadają i niestety przeciwnik zaczyna z lepszym skinem, ale jak najbardziej potrzebujemy, że nas przeciwnik zdobywał dobre skiny. My potrzebujemy minimalnie lepszych, teraz jest mój jest minimalnie gorszy, to jest zła sytuacja. Golden Koi to też nie jest najlepszy skin, spokojnie, spokojnie, czy mój Gail jest lepszy? Nie jest również. Ale nie, dobra, on ma dosyć sporą przewagę nade mną, no nie? Te trzy ostatnie skrzyneczki naprawdę dosyć mocno muszę się sprężyć. O kurde, o kurde, mam tarapaty, mam tarapaty widzowie, ale jakbym to jeszcze zwyciężył, no to może być fajnie. O, da radę, da radę, naprawdę się da. Tylko kurde, trzeba mieć więcej szczęścia, dwieście pięćdziesiąt złotych by było, no nie? Dobra, utwórz podobną na trzech graczy. Rozwalamy system, rozwalamy system. Boże, mamy Borrowa, dziesięć procent nagrody dla nas, ale i tak z bitwy trzyosobowej może być totalny kozak. Bitwa za stówę delikatnie, delikatnie za stóweczkę. I może być fajna. Okej, mamy prowadzenie. O, powiększamy, powiększamy. Super, chociaż to nie są skiny górnopółkowe. Atomic Alloy i nadal powiększamy. Zobaczcie, że prowadzenie.
I z Golden Koi, kurde, dzieje. Dobra, wygląda, że to może być e, dobra bitwa, ale nie ma co się tak nastawiać zbytnio, bo na sam koniec oni coś tam mogą tutaj pocudować e, i zwyciężyć ze mną. Okej, na razie jest dobrze, na razie jest dobrze, wygląda to obiecująco. Mm, ostatnia skrzynia, czy ona tutaj coś jeszcze zmieni w tej bitwie? Royal przedmiot jeszcze dla mnie na sam koniec, wyjątkowy, rzadki przedmiot, którym będzie, moi drodzy, A W P Asimov, mm, czyli zdecydowanie mocniejszy skin niż cała reszta. No i już, słuchajcie, mamy to, co praktycznie z czym zaczynaliśmy cały odcinek, więc to była dobra decyzja. To była jak najbardziej dobra decyzja. Mm, czy chcemy z Borołem dalej lecieć? Może nie, może nie. Ja chcę z tą fajną skrzyneczką dwudziestoprocentową, z którą widzieliśmy ze dwa odcinki temu, chyba ją używałem. E, dobra, dwudziestoprocentowa, podoba. Ej, są dwie jeszcze. A, a, a. Dobra, tą i tą sobie damy. Na standardzie. Mm, też na trzy
A żeby wygrać PaySafe Carda, napiszcie, jaki jest wasz ulubiony napój niegazowany i obok liczbę od pięciu do siedmiu.
osoby bym to wrzucił, dwieście dwanaście, więc dosyć mocno, dosyć mocno, ale, ale jakbym zwyciężył, jakby były te najlepsze skiny, bo można, wiecie, też zwyciężyć z tymi najgorszymi, tego bym nie chciał, tego bym nie chciał, no takiego zwycięstwa nie potrzebuję, nas interesują te najlepsze skiny, jakie są dostępne po prostu w tych skrzyneczkach. Okej, będziemy startować tą bitewkę, pamiętajcie, że to już jest standardzik totalny, no nie, czyli to, co nam wypada sto procent wędruje do nas, nie jest to borrow, w którym e, otrzymujemy dany procent. Na razie, kurde, bez Royal Trafów, oby tak to się nie skończyło, może ta ostatnia skrzyneczka nas zaskoczy pozytywnie. Ja pierdzielę, co przeciwnicy zrobili, Underdog, że to był, to było cudownie pewnie. Mocno by było, naprawdę mega, mega mocno by było tutaj przy Underdogu, ale jak sami widzicie, ten tryb ma naprawdę okrutnie mocny potencjał, nie ma co się oszukiwać, jest potencjał gigantyczny w tych skrzyneczkach. Z Monsterkiem robiliśmy już nawet pierwszy ten odcinek, który wrzucałem. pięcioprocentowa to jest ciężka sprawa, że pięć procent siadło. No ale jakby siadło, kurczę, dziesięć złotych, tak dosyć tania skrzyneczka. Zróbmy. Zróbmy yy, nasze ryzyko, nasze ryzyko, więc spróbujemy sobie tą, tej yy, najtańszej skrzyneczki gdzie za dziesięć złotych. Yy, dziesięć skrzyneczek to jest stuwa, no nie? Dajmy sobie tak z dwanaście tych skrzyneczek i damy również trzy osoby, albo dwa na... Nie, no dobra, trzy osoby niech będzie. Underdog, Shared, klasyka. Klasyka niech będzie, e, klasyczna bitewka. E, zobaczymy, no, czy te dziesięć procent się pojawi? Obstawiam, że tak, tylko kurde komu, tylko komu. I czy będzie więcej niż jedna osoba? No trzeba do końca, trzeba do końca na pewno zobaczyć tą bitwę. Mm, no i zobaczyć, jak skrzyneczka zachowuje się w rzeczywistości. E, czyli jak często siadają te fajniejsze skiny.
Na razie nie ma, na razie nie ma, no ale wiadomo, pięć procent. Wiedzieliśmy, na co się piszemy. No i widzimy już pierwszy raz, słuchajcie, Royal trafa. Zobaczmy, co on trafi w skrzyneczce Elite Builda, więc nie jest aż tak mega mocno, ale już to jest praktycznie wartość całej bitwy w jednym skinie, no nie? Więc i tak to jest fajnie, tylko trzeba więcej, trzeba więcej tutaj skinów zobaczyć i kolejny ten raz, kolejny raz ten sam gościu tu trafia. Dokładnie to samo, znaczy dokładnie znowu Royal Dropa i w podobnej, podobnej wartości już na pewno sama bitwa. Trzeci raz, ja pierdzielę, no czemu ja jestem takim niefartem? Jeszcze teraz Uspa, który jest dużo potężniejszy, naprawdę ciężko będzie to przebić, naprawdę ciężko teraz będzie to przebić. Oj, mieliśmy niezły start, znaczy niezły środek w sumie, bo ta druga bitwa na trzy osoby na Borrow poszła nam fajnie. Mm, I chyba zrobimy jeszcze Borrowa, wiecie. Fajnie im wychodzą te bitwy, fajnie, tylko szkoda, że nie mi, kurczę, tylko szkoda, że nie mi. Trzeba coś pokombinować, widzowie, żeby teraz mi to jakoś poszło. Wiecie co, pójdziemy z tą skrzyneczką, pójdziemy z tą skrzyneczką, yy, damy ich dwanaście również, dwanaście tych skrzyneczek i na Borrow ustawimy tak, yy, żeby to był all-in, czyli te siedemdziesiąt, siedemdziesiąt trzy, kurde, ciężko, nie dobra, nie będzie jeszcze się, oj, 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 jedenaście procent, dobra. jedenaście procent skinów i to damy na czterech graczy, więc tutaj dziać się będzie działo, ale zwyciężyć też nie jest łatwo, yy, więc no trzeba zobaczyć, trzeba zobaczyć, kurde, no czteroosobowa bitwa, ciężka, ciężka, ale jak najbardziej się zwyciężało niejednokrotnie, więc trzeba się dobrze nastawić i może akurat tym razem będzie dobrze, no na razie chłopaki, oby nie kosa, oby nie kosa, dobra, nie ma kosy. To jest pół biedy yy, na razie. I Royal Trafy kolejne, co oni robią, słuchajcie, co oni robią, rozgramiają mnie totalnie. No ale to może ja, to może ja na koniec się tutaj odpalę. Yy, mam taką wielką nadzieję, że teraz, teraz ze cztery korony dla mnie, ze cztery korony teraz dla mnie by się pojawiły yy, i byłby sukces. No zielone skiny, ale to nie są koronki, słuchajcie, to nie są koronki. Yy, teraz isamu coś tam utrafił, ja nadal jestem nubkiem totalnym, więc tak myślę, że tutaj idealną taktyką, tylko za późno się skapnąłem, za późno się skapnąłem, byłoby użycie underdoga. Przecież to by było naprawdę taki kozak, taki kozacka bitwa by to była, żeby to był underdog. No chyba, że coś się tutaj pozmienia na koniec, no nie? O, teraz ja trafiam do Empressa, dobra, coś trafiłem, cokolwiek, ale mam dużo do nadrobienia, naprawdę dużo, więc musiałbym teraz skina za skinem tak trafiać, a niestety nie trafiam, więc dwa ostatnie, czekajcie, coś najmocniejsze w tej skrzyneczce, no są mocne, no są, zaczęły się pojawiać, za późno, zdecydowanie za późno, chociaż tego digielka, jakbyśmy trafili, kurde, no to mamy wina, moi drodzy, więc no nadzieja zawsze ostatnia umiera.
Ajajaj, zostaliśmy pogromieni niestety. I nie udało się, nie udało się, trzeba, nie wiem, na kolejny odcinek muszę planować jakąś taktykę z tego, żeby to jakoś lepiej mi poszło niż to, co aktualnie widzieliście. No bo nie poszło, totalnie nie poszło. Może underdog będzie tym, czym, co po prostu będzie faktycznie nam działało. Zobaczmy, o, a mistrz ile kosztuje? O kurde, dwieście koła diamentów. Nawet tyle nie mam, mało brakuje. Dobra, pięćdziesiąt koła diamentów i sprawdzamy, jaki jest skin Digielek. Znaczy Digielek, co ja pierdzielę, rewolwer, ale w StatTraku. Mm, sporo warte, fajnie. Dodatkowa nagroda nam siadła. Do diamenty dostajecie za granie na stronie ogólnie. Mamy marketplace'a, gdzie można sobie kupić tutaj za diamenty, nawet saldo na stronie i tak dalej, więc super sprawa. I macie też ranking. Okej, dzisiaj to by było ode mnie tyle. Dużo żałuję w tym odcinku, szczególnie, że nie używaliśmy underdogów, bo jakby to był odcinek z underdoga, no to nie ma co się oszukiwać, aktualnie byśmy się mega cieszyli, ale będę próbować, będę próbować w kolejnych odcinkach i mam nadzieję, że mi pójdzie dużo lepiej, więc dziękuję wam za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.